Dam ci ognia.
Kurwa, szkoda, że... Ej, tu...
Te kurwa, oni mają spodnie OBT ze Słonecznego Patrolu, kurwa.
Słoneczny patrol, kurwa!
Jaka scena, ja pierdolę, choćby kurwa, nie wiem.
Hollywood jak chuj, nie?
One się spoliły. Teraz kurwa ja tam biegnę!
Kręć fantoma!
Jedziemy!
A.
Jebane!
Nie no, kurwa, samochody jeżdżą nieźle.
Rower mamy nawet.
Zobacz, jak ciśnie!
Kurwa. Jak on ma plecak, to to pewnie daleko. No. Oni pewnie po nas drugie tyle przyjechali, kurwa.
Ale te bryle to mnie rozpierdalają.
Patrz to, kurwa, przywitanie na środku. Toru?
Dobra. Ale ja to jarem. To jest parowy.
Twoja stara.
Kurwa, wielki pan.
Co?
A, dobrze ci tak. No, dobrze. Spierdalaj ode mnie.
Mało rekinów pływa.
Tam.
Jeszcze tak myślę, co my tu będziemy robić.
Cześć, koza.
Cześć, Roszczynku.
A to daleko trzeba iść?
Cześć.
Ej, siema.
W sumie to sporo was, nie?
A wy co, te spodnie ze Słonecznego Patrolu masz? To cześć, las.
Co?
Pojebało cię?
Co?
Co jest StaloN? Kurwa.
Ej!
Suka.
Jest tu sklep, żeby do niego baterię kupić?
Tak.